Siemano, dzisiaj jesteśmy na CaseStorm, mamy tysiąc pięćset złotych, no i bez jakiegoś większego celu po prostu potwieramy skrzynki, postaramy się jakiegoś fajnego skinka zgarnąć. E, a ty jak chcesz oczywiście fajnego skinka zgarnąć, no to możesz wbić na stronę, e, oczywiście tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jesteś osobą pełnoletnią, bo dla takich tylko jest ta strona, jak i w ogóle ten film. E, no i sobie na przykład użyć kodu promocyjnego Svert, z którym masz na przykład dolara na start, czyli trzy siedemdziesiąt, całkiem sporo, jeżeli ciebie na stronie nie było, bądź nie używałeś jeszcze kogoś kodu, no i również dziesięć procent więcej przy doładowaniu. A dodatkowo takim bonusem do doładowania może się przytrafić na przykład dla jednej osoby kałach The Empress w Minimalware'ze, e, więc po prostu doładowując sobie z kodem, e, jest szansa, że któryś z Was, e, sobie do waszej wpłaty jeszcze otrzyma takiego dodatkowo The Empressa. E, Także good. No i <laughs> jeszcze poza tym A W P Asimov do zgarnięcia oczywiście na Discordzie, więc jeżeli ciebie nie ma, no to wbijaj tam, masz, za, masz tam taki kanał specjalny, konkursy i e, zrobisz sobie zadanka, co tam trzeba i bierzesz udział. Może akurat ta A W P trafi do ciebie, a troszkę tam warta jest. E, dobra, także nie przedłużam. Może zaczniemy sobie na start od jakiejś e, dobrej bitewki, e, ale też nie za drogiej, żeby, żeby tutaj nie przesadzać. E, co my tutaj możemy? Mm, mm, mm. Weźmy tą balerinę, e, dodajmy sobie parę jakichś tutaj romów, chociaż te romy, te skrzynki tych miast tak w sumie średnio dawały, więc może, może akurat bez nich. Voltage, e, Savage, Arctic. E, taka bitewka za dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Może dorzucimy Arctica jeszcze jednego, Underdog na trzech. No i zobaczymy, jaka wróżba dzisiejszego odcinka. trzysta trzydzieści dziewięć złotych bitewka na siedem skrzynek z dwoma botami i co to jest? Covert. Okej. Ej, dobra, to jest zajebiście. dwieście złotych dropnął. A to jest Underdog i ten dropi dobrego digla. Ej, jest, to jest no bliskie, no ale jeszcze są te dwie najdroższe skrzynki Arctic, nie? Więc żeby one nam tu czegoś nie naszpąciły. Voltage. Okej, da-, dalej, dalej na prowadzeniu, także tak trzymaj. Oj, czy to nie będzie drogie? sześćdziesiąt cztery, ale to jest w ogóle najdroższe. To git. Proszę bardzo. No, ten Arctic to w ogóle najdroższy, a najsłabiej dał nam ze wszystkich skrzynek. Totalnie, ej, totalnie nic nie dał. No ale bitewka wygrana jest. Także d-, dobry start. A my mm, weźmy sobie, wejdźmy w ekwipunek, sprzedajmy te skiny, co tutaj sobie są.
No już jakiś tam proficik wleciał. Możemy wziąć w sumie tego tralal, tralalero, kurwa. Yy, piętnaście złotych on kosztuje, ale mamy oczywiście tryb Jokera. Wtedy nam wyrównuje te w miarę procenty, yy, na, no tak w przybliżeniu podobne. Yy, no i, ale jest droższa skrzynka, nie? Także sobie otwórzmy na trybie Jokera takiego tralalero. Yy, Roll Cage. Czy to jest profit? No nie jest to profit. Jeszcze raz. Hydra. Jeżeli jest w dobrym stanie, to może być profitowa, ale jest tylko w samym field testedzie, bez StatTraka, bez niczego, bez ambicji. No i Wildfire. A, żartowałem. Chciałoby się, co? <laughs> Dobra, to ten Tralalero nie chciał dać. A weźmy sobie Eclipse'a. Co on tutaj ma? On ma w ogóle mało strasznie rzeczy. Aha, bo to jest taka typowa procentówa. E, więc weźmy sobie tryb Jokera, jednego otwórzmy, może akurat wleci sobie ta M K, jest na nią wtedy dwadzieścia procent, ale nie leci za pierwszym, to może za drugim, żeby się wyrównało? Nie. Szkoda. Dobra, bo tu, yy, ale taki na przykład Hustler, no to to już... Okej, tu już są drogie rzeczy, więc jeżeli kliknę tryb Jokera, to żebym się nie zdziwił, nie? Okej, dwieście pięćdziesiąt. Myślałem, że więcej wyjdzie, patrząc na to, że jest taki Lightning Strike i na takim teraz w miarę fajnym procencie. Hustler, pokaż co potrafisz. Nuclear Gardena. Okej, czterdzieści pięć chociaż. No kolega. Ale czemu się nie zatrzymasz na tym Black Lotusie? Do cholery jasnej. Ale uparciuch. Uparty jak ja pierdzielę. Dobra, dwie. No musi coś, musisz coś dropnąć, stary. O ja pierdykam. Z, z czym do ludzi? Z czym ty kurwa do ludzi? No i mamy lipę, nie? Te jokery nam dzisiaj, jak, jak ostatnio ten joker nam strasznie ratował sytuację, no to teraz trochę ją popsuł. Kinguin Case za dziewiątkę. E, takie rzeczy ma. Jak kliknę tryb Jokera, to podbije mi ją do trzydziestu, także sobie takie dwie jeszcze otworzymy. Eee... No i tu ten tryb Jokera zadziałał jak powinien. Dlaczego nie przy tamtej skrzynce? No Favorite Dream, Decimator. Proszę bardzo, sto osiemdziesiąt trzy złote z, z sześćdziesięciu. No i dlaczego tak wcześniej nie było? Przy tamtych skrzynkach. Bo tam jakby wszedł najlepszy drop, to by było good. Pyk. Okej. Jeszcze raz.
Do przeżycia. I kolejny Decimator, ale tym razem troszeczkę gorszy stan, ale profit dalej jest. No i co? Myślę, że na sam koniec możemy sobie, sobie bitwę po prostu jeszcze jakąś walnąć. E, jakieś gloki dodamy. E, Dreams and Nightmares. Szybka fura. O, szybka, szybka fura albo Shadow Strike to była skrzynka, która w którymś z poprzednich odcinków zajebiście dała jak na swoją cenę. Także ją też dodamy. Eee, tego weapon, weapon. Eee, oprócz te, dobra, weźmiemy underdoga, więc sobie możemy ta Asimowy na farta powrzucać. Może, może wejdzie, chociaż tu jest maksymalnie dziesięć skrzynek. O! Kobla i Dusta. Takie coś. Stać nas? Nie stać nas, kurwa, kurwa. Trzeba, coś trzeba tutaj skasować. Eee, no to jednego kobla mniej po prostu wrzucam. Eee, I underdog. Spróbujmy na czterech. No tu musi wlecieć. Tu czuję, że... Oj, coś się, coś się popsuło. Eee, to jeszcze raz. Glock, Kałach był. Dreams and Nightmares. Eee, szybka fura i to. To. Gdzie to było? Gdzie był kobel? Jest kobel i dust. Ale znowu nas na coś nie stać. Coś, żem, coś żem źle naszpącił. Mm, bez tego. I bez tego. Pójdziesz, pójdziesz. Underdog czterech, no i leć. Leć w świat. Teraz albo nigdy. Co w ogóle? O, no <laughs> na tego kop, na tą A W P Dragon Lore, no to ta szansa taka <laughs> nieźle szpącicielska. Dobra, bot wallbang. Eee, w łeb w łeb można by powiedzieć, nie? Zacięty bój jak na razie. A tu taki chuj. Shadow Strike? Chyba moje najdroższe jeszcze, nie? Ja pierdzielę, dlaczego? Kobel, no... Okej, to za stówę wyprzedził mnie. I jeszcze tych dwóch ziutków. Oj, no nie pójdzie. No nie poszło. Prawie. dziesięć złotych. No cóż, także no dzisiaj nam to nie, nie wyszło, ale liczę, że wam tutaj jakiś proficik, jakiś fajny skinek siądzie. Także oczywiście przypominam jeszcze raz, że z kodem promocyjnym Svert masz dar-, darmowego dolarka na start i dziesięć procent więcej przy doładowaniu. Dodatkowo też ten bonusik dla, jed-, dla jednej osoby przy wpłacie, ten kałach z Cesarzowa, jak i również A W P Asimov do zgarnięcia na Discordzie, także wbijaj jak ciebie nie ma, oczywiście link w opisie. I ja tobie dziękuję za obejrzenie odcinka, do usłyszenia w następnym i siemano.